Sterowniki najwięcej przywożą, że z Peugeotów i z, czy przywożą, czy wysyłają z Peugeotów i z Renówek. Tym razem mamy z Peugeota trzysta sześć. Problem jest taki, że I M P O wyskakuje błąd, I M P O zablokowane i weźmiemy, ściągniemy całkiem blokadę. Wiem, że nie jest to takie proste, mało osób to robi. Widzę, że bardzo dużo osób szuka i każdy mówi, że się nie da. Na pewno się da. Nie jest to takie proste, ale jest to do zrobienia. Po prostu w tych modelach, w różnych modelach jest różnie. Po prostu trzeba, w niektórych modelach trzeba zamontować emulator, w tym przypadku trzeba przeprogramować pamięć, czyli nastawę po prostu usunąć. Czyli cały ten pamięć weźmiemy, wylutujemy. Czasem jest tak, że to nie jest takie proste, ponieważ trzeba mieć programator, ale mamy programator. Wylutujemy, zamontujemy w podstawkę, zalutujemy. Wyłączymy w sacie pamięci, wyłączymy I M P O, zalutujemy. No i tyle. No i tak, jakby ktoś po prostu miał taki sterownik, czy może podobny, czy może z inną wtyczką. Jeżeli ktoś ma problem z wyłączeniem I M P A, tam pod spodem pod filmikiem jest zawsze kontakt przez O L X-a, można to napisać, można wysłać, można przyjechać i na pewno w tych modelach, czy w Peugeotach, czy w innych modelach teoretycznie w dziewięćdziesiąt dziewięć procent prawie wszystkich sterownikach da się wyłączyć. To znaczy w Renówkach i w Peugeotach to zawsze się da. Także jakby ktoś miał jakiś problem, to zawsze można to napisać. Możemy coś poradzić zawsze, jeżeli ktoś, ja wiem, z mechaniką nie da sobie rady, ponieważ nie ma sprzętu, zawsze można to nas wysłać. No i my I M P O wyłączymy w tym samym dniu, jak przyjdzie w tym samym dniu po prostu robimy, wyłączamy i na drugi dzień jest wysyłka. Także to jest wszystko szybko, w ciągu dwóch dni wraca z powrotem. Także tyle. Jeszcze to pokażę, jak to się robi, ale na razie będziemy układ wylutowywać. Tak, mamy już ten układ wylutowany. <clears throat> Układ mamy tutaj. No i teraz będziemy go montować w przystawkę, czyli tutaj w, w taki adapter. Ja akurat mam opcję lutowania, ponieważ ten na zatrzaskach bardzo często mi coś nie łączyło i problem był taki, że nie łączyło przy programowaniu, no i później samochód mi nie chciał palić, także lutowany jest sto procent sprawny. Chociaż dłużej schodzi, ale lepiej przylutować i żeby było dobrze. Także <clears throat> tutaj te Końcówki jeszcze trzeba będzie poprawić, także dajemy tutaj troszkę pasty i będziemy lutować. No i tak mamy już zalutowany układ w podstawce. Podłączony mamy to laptopa. W laptopie robimy teraz odczyt. Nastawione mamy tutaj A M dwa dziewięć F cztery zero zero. No i robimy odczyt. Odczyt, klikamy w układ, dalej klikamy w odczyt. No i tutaj wyskakuje nam okienko, no i startujemy odczyt. Jak przejdzie ten pasek, będzie odczytany. No i już widzę, że mamy odczytane. Sprawdzamy zawartość. Dziwne, bo same jakieś zero jedynki. Ale może przejdę dalej. No, ale dalej pamięć jest. No i teraz powiem, jak ten cały procedura jest bardzo prosta. Czyli trzeba tą pamięć zapisać, trzeba zapisać na komputer. Na przykład weźmiemy sobie tutaj zapisz, czyli slay. Dajemy zapisz. Weźmiemy sobie tu, żeby nam nie pomylić, dajemy na pulpit. No i tu piszemy sobie, żeby nie pomylić, że to jest na przykładzie, to piszę sobie trzy razy V, żeby wiedział, że to jest właśnie ten model oryginał. Czyli mamy go zapisanego. I teraz procedura polega, to jest tak na wszelki wypadek. Tutaj w tych zero jedynkach, w tych cyferkach, tu po prostu trzeba tę pamięć wyłączyć. Jak to zrobić? No to już jest wiedza. Jeżeli ktoś nie ma wiedzy, to po prostu niech się nie porywa, bo to jest dość skomplikowane, ale ktoś jak już w tym sieci przykładowo, to będzie wiedział, o co chodzi. Także my go przeprogramujemy. Jak będzie przeprogramowane, to po prostu usunie się całą pamięć, czyli kod w tej chwili przeprogramujemy. No i tak mamy już pamięć, która jest zapisana, przeprogramowana. Co zrobić dalej? Dalej po prostu trzeba tą pamięć oryginał po prostu skasować. Klikamy w układ, klikamy kasuj, no i klikamy tutaj. Jeżeli zrobimy opcję kasuj, to jeszcze chwilkę zaczekaj, aż ten pasek przejdzie. Jak ten pasek już przejdzie chwilę, to nam zejdzie. No, wyskakuje, że prawdopodobnie już. Sprawdzimy, czy na pewno poszło. Żeby sprawdzić, czy wszystko poszło w porządku, robimy odczyt jeszcze raz. No jak wyskoczy nam odczyt, Powinny nam wyskoczyć same F-ki. Prze odczytało, jak widać, same F-ki. I teraz będziemy wgrywać oryginał. Zalutowany. Wygląda to dobrze. Pod mikroskopem wygląda to tak. Wszystko jest ładnie zalutowane, jak i z jednej, tak samo i z drugiej. Teraz to wszystko, wszystko jest takiego topnika, czyli z tego czegoś. Teraz umyjemy dokładnie to specjalnym spirytusem, to płytek. Także umyjemy to, no i będziemy powoli składać. No i tak mamy już wszystko wyczyszczone. Sprawdzamy to. Tutaj wygląda tak pod mikroskopem. Można to sprawdzić. Wygląda to wszystko bardzo dobrze. Tak jak z jednej, tak i z drugiej strony. Także tyle, montujemy obudowę. No i zostało przetestowane, także sto procent działa. No i udało się. Impo jest wyłączone w sterowniku. Ten akurat jest Peugeota trzysta sześć. Tyle. Tak, mamy sterownik już wyskładany. Mamy w nim impo wyłączone, także jeżeli ktoś ma ten akurat, nie było takich problemów, ale dużo osób pisze, że jest problem. Powiem tak, w tych modelach, czy w Peugeotach, czy w Renówkach, wszystko jest to do zrobienia. Jeżeli ktoś ma podobny problem, po prostu samochód ma nieuruchomiony, po prostu wyskakuje blokada impo. Czasem tak jest tak, że z którym mechaniką po prostu nie da rady zrobić. Ja rozumiem, bo rzecz to nie jest mechaniczna, tylko rzecz elektroniczna. Jeżeli ktoś ma podobny przypadek, a chce, żeby impo wyłączyć, zawsze można sterownik do nas wysłać, czy to taki, czy podobny, zawsze możemy wysyłkowo taki sterownik impo wyłączyć. Jeżeli ktoś chce samemu zrobić, też jest to do zrobienia. Wystarczy, że sobie ktoś kupi o, jakiś tam mikroskop, <clears throat> programator, podstawka czterysta pięćdziesiąt złotych, samo to. To jak ktoś, no i jedna ważna rzecz, po prostu trzeba powiedzieć, jak tę pamięć przeprogramować. Jeżeli ktoś ma ta, taką wiedzę, także może próbować. Jeżeli ktoś po prostu nie czuje się na siłach, to zawsze można wysłać. Także kolejny już sterownik z Peugeotu mamy wyłączony.